Siemaneczko! Z tej strony
Werka, Aferka.
zapraszam Was dzisiaj na kolejną grę w Roblox, czyli symulator taxi. Naszym głównym zadaniem będzie przetransportowanie klientów z punktu A do punktu B, no i za zarobione pieniądze będziemy mogli ulepszać swoją taksówkę. A jaki jest mandat w ogóle za jazdę bez uprawnień? Czekajcie, muszę to zgooglować. Uwaga, uwaga! Prowadzenie samochodu bez wyrobionego prawa jazdy. Gdy za kierownicę samochodu wsiada osoba, która nigdy nie miała prawa jazdy i nie zdała egzaminu, może zapłacić grzywnę w wysokości od tysiąca pięciuset złotych do nawet trzydziestu tysięcy złotych. No to oby mnie dzisiaj nikt nie złapał, a jeżeli złapie, to wolałabym zapłacić tą najniższą możliwą, czyli tysiąc pięćset złotych. Tutaj chyba musimy przejść najpierw samouczek. Wszystkie samochody mają ocenę od jeden do dziesięciu. Klienci z wyższymi ocenami płacą więcej pieniędzy, ale potrzebują luksusowych pojazdów. Czy jesteś gotowy na zostanie najlepszym taksówkarzem w tym mieście? Nie. <laughs> Wybierz samochód startowy. Foster Acuta P J, <laughs> jak P J czterdzieści sześć i Honda S dwa K. Który jest najlepszy? Nie, weźmiemy ten najbrzydszy. Chyba najbrzydszy ten P J, P J, jak w Pokemonach. Będziemy Pidgeotem jeździć. A dawajcie, weźmiemy najbrzydszy samochód. Ja nie potrzebuję mieć pięknego, bo ludzie z zazdrości mi jeszcze porysują. Tutaj mi coś mryga. Nasz samochód ma ocenę dwa przecinek dwa. To chyba niezbyt dużo, więc nie będziemy raczej mogli przewozić tutaj klientów, którzy wezmą taksówkę, a to są jacyś, wiecie, pokroju Friza czy Wersow. Oni na pewno takim Pidgeotem nie będą chcieli jeździć. Jak tutaj mój samochód przywołać? A może ja muszę kliknąć na niego? Dobra, jest! Obejrzyjmy go. Ja jestem większa chyba od tego samochodu troszeczkę. Ja tam wejdę w ogóle? Wsiadamy do taksi. Zarabiaj w Taxi Boss, dostarczając klientów. Dostarcz trzech klientów. Dobra, jak się rusza? O, dobra, ruszam. Tylko nie w tą stronę, do tyłu ruszam. Nie, do przodu, do przodu. Ale on się wolno rozpędza. O nie, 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 nie! <laughs> Mamo, rozbiłam samochód na drzewie już, no nie. Dobra, skupmy się. Będzie dobrze. Jejku, ale wariat. Światła zapaliłam, zapaliłam. Ej, on sam jedzie. On sam jedzie, dobra. Jedziemy pięć na godzinę. Tam ktoś stoi, dobra. Weźmy tych klientów, zaraz ich dostarczymy pod domek. Słupek rozwalimy. O! Przejechałam po nich. Czekajcie. O! Mogę ich zabrać. Oni mają małą, małe wymagania. <laughs> Chodźcie tutaj do mnie. Erką. Oj, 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 za daleko odjechałam. No, weźcie, schowajcie nogi, bo przejadę po was. Dobra, mamy ich. I gdzie teraz mamy jechać? O nie! Ciężarówka na nie jedzie! <laughs> Ledwo co mnie wyminęła, aż zadriftowała. Dobra, tutaj widzę, że w prawym górnym rogu mam mapkę. Ej, coś mi tu miga, kierunek mi miga. No tak, miga, bo skręcam. A jak się wyłącza kierunek? Oj, wysiadłam. <laughs> No nie, i klienci mi się zresetowali, nie wiedziałam, czyli F się wysiada. Dobra, czekajcie, bo ja muszę rozpykać tutaj. Jak te kierunkowskazy się wyłącza? O, dobra, mam, okej, rozpykałam. Tam widzę klienta jakiegoś, podjedziemy po niego, albo pojedziemy po nim. O, zero sześć, to ja cię mogę wziąć. Wsiadaj do mojego auta. Do Pidgeota. Gdzieś tam do tyłu mamy jechać. Hi, ale ma niską ocenę, to mój samochód już ma wyższą ocenę. Dobra, grzejemy, bo on na pewno się spieszy. Miejsce przeznaczenia to już tutaj. Ej, mamy zielone, a tu ktoś mi przejechał na czerwonym chyba. Ścigamy się, na żółtym, na czerwonym. O, tutaj coś było, to chyba tu on chciał. Dobra, cofamy, za daleko pojechałam. Tu, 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 tu. Oj, latarnię rozwaliłam chyba. On do szpitala przyjechał. O, dobra, stanęłam w wyznaczonym miejscu i zarobiłam sto siedem dolarów. Co ja sobie za to kupię teraz? Ci mają ocenę trzy dwa, więc ja ich chyba tutaj nie zgarnę. No tak, potrzebujemy lepszej taksówki. Już, już. Moja jest super taksówka, nie potrzebuję. Ej, tu Wednesday jest, patrzcie. Co tu Wednesday robi? Ej, oni mają siedem dwa, to są jakieś gwiazdy chyba. Ja wiem, to jest Marcysia, a tu jest tromba z odrośniętymi włosami. <laughs> Nie, dobra, ich nie weźmiemy. Tutaj są jakieś nubki, o, oni mają małe wymagania, chodźcie do mnie. Co tam, gdzie jedziemy teraz? Tutaj jedziemy w lewo. O, mamy zielone, perfekcyjnie, dobra, skręcamy. Jadę pod prąd, a tamten też jechał pod prąd. Dobra, jedziemy po tej stronie. Na razie nie ma żadnych samochodów, ja patrzę na mapę. Odkryto nowy obszar, sto dolarów kolejne zarobiłam. Oj, tu musimy skręcić gdzieś. Tutaj? O, nie, w mur przywaliłam. Ej, dobrze, że to auto mi się nie roztrzaskało. My wjeżdżamy chyba na jakąś autostradę teraz, patrzcie. Tylko znaków tutaj nie ma, nie? Dobra, ścigamy się, patrzcie, robimy G T A. Oj, oj, oj! <laughs> Nie chciałam tak zrobić. A tutaj dostawa do Biedronki jedzie. Cyk, zajedziemy mu drogę. Ale patrzcie, jaki drift zrobił. O, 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 zablokowałam się. Dobra. <gasps> Zniknął. Zostaw, no, włączam się do ruchu, czemu mnie nie wpuściłeś? Ja tu klientów wożę. Oj, oj. Wiecie co, to jest chyba najwyższa pora pomyśleć w końcu zrobić to prawo jazdy. W ogóle jakby był jakiś program w telewizji dostępny, bo kiedyś takie były, że gwiazdy zdawały prawo jazdy, ja bym się chyba zapisała, bo to by była fajna motywacja, żeby to zrobić. Przy okazji troszeczkę się pośmiać. O, dobra, skręcamy, ostry skręt! Oj, za szybko! <laughs> To auto ma bardzo dobry skręt. Oj, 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 w ziemniaki wpadłam, nie! Jak ja się teraz mam stąd uwolnić? Wiecie co, idzie mi tragicznie, aż mi, już mnie palce tutaj od sterowania bolą. dwieście pięćdziesiąt metrów zostało już, ca-, tylko prosta, tylko prosta. Dobra, jedziemy. Ja nie mogę stąd wyjechać! Co jest? Jaka elektrownia jądrowa? Gdzie my przyjechaliśmy? O, dramat! Zablokowałam się tu i nie wiem, co teraz zrobić. Tutaj mogę wyjechać z tych ziemniaków! A już chłopaka o pomoc chciałam poprosić. Dobra, jedziemy tutaj do tej elektrowni. Szybko i hamujemy, cyk!
O, nie zmieściłam się w liniach, chwilę. O, dobra, teraz będzie git. Trochę to trwało, ale pięćset dziesięć dolarów to była naprawdę opłacalna podróż. Co ja mogę kupić za te pieniądze? Jeszcze nic, bo muszę jeszcze jednego klienta gdzieś tutaj dowieść. Tutaj w ogóle pustka jakaś jest, ja nikogo nie znajdę na tym terenie. Wolałabym trochę, żeby ta gra była bardziej realistyczna na zasadzie, że ten samochód się na przykład rozwala i wiecie, tutaj jakaś jakość spada, coś tam trzeba naprawić, a tutaj zobaczcie, mogę uderzyć w barierki, się nic nie dzieje, a wolałabym jednak na przykład, żeby za którymś razem, wiecie, czy dym jakiś leciał. Ci są chyba zbytnio wymagający, to nie. O, tutaj trzy osoby aż, o, ale z nich tutaj zarobimy zaraz. Gdzie teraz jedziemy? Co? A, musimy na autostradę wjechać. No dobra, jedziemy. Logistyczny dystrykt jakiś tutaj jest. Ale tu klientów jest, to chyba z pracy wszyscy wracają. Ej, co na mój pas wjeżdżasz? Co na mój pas wjeżdżasz? Ej, to był inny gracz chyba. Oj, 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 nie skręciłam. Chwila, wycofamy jeszcze raz. O, i wjeżdżamy tutaj. Tudu, du, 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 du. Ale to ciekawe, jaką prędkość mogę osiągnąć. Na razie mamy ile? O, zaraz dziewięćdziesiąt na godzinę. Dawajcie, dobijemy chociaż do setki. Co to za wariat? Ile on jechał? Ja też chcę tyle jechać. O, jest setka przekroczona, dobra, jedziemy. Oj, tu mieliśmy skręcić, no nie!
Ej, my tu zjechać mieliśmy. Malina!
I co teraz mam zrobić? O, o, a tam się kończy mi chyba droga. Gdzie ja jestem? W jakieś ziemniaki wjechałam, ale jadę sto dwadzieścia, jest dobrze. Jak ja mam zawrócić teraz? Ja na autostradzie nie mogę zawracać. Dobra, zrobimy zawracanko na autostradzie. I cyk. I będziemy pod prąd jechać. Z drogi śledzie, bo Werka Aferka jedzie. Będę sprawnie tutaj wymijać. Dobra, te tutaj... No co, co driftujesz tutaj? No przecież jadę spokojnie. <gasps> Ja tutaj też mogę driftować! Oh my god, nie wiedziałam. Dobra, jedziemy. Ja shifta kliknęłam, tu można driftować. Patrzcie. Déjà vu. Tyry, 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 tyry. O, ale fikołka zrobiliśmy, co jest? O, dobra, mapę znalazłam. Chyba tutaj mieliśmy wjechać. O, i drift. O, patrzcie. Zadriftowałam prawie. Mogło wyjść lepiej, muszę się jeszcze nauczyć. Oj, pod górkę to to ciężko idzie już. Trzeba jakieś tutaj ulepszonko do mojego auta kupić, bo on ledwo co tu podjechał. Ech, co to za górka? Ile? No wiedziałam, że z trzech osób będzie tutaj duży zarobek. Dobra. Teraz musimy wrócić chyba do naszej tutaj siedziby firmy. Co? Zbuduj biuro za sto dolarów? Biuro Werka Aferka? Oh yeah, ale budowa. Okej, i dostałam teraz dwa nowe samochody jakieś do odblokowania. Tutaj mamy nawet recepcjonistkę swoją własną. Fiu, fiu, fiu. Co logo mogę zmienić nawet. Czekajcie, zmienimy logo. Perfekto. O, mogę ulepszyć teraz samochód na jakiegoś mili pięć drzwi.
Albo Natsune Altima za dwa tysiące oba są. No i ten Natsune jest lepszy, on osiąga prędkość maksymalną sto sześćdziesiąt dwa na godzinę, a ten tylko sto trzydzieści. No to wiadomo, że tego weźmiemy. Bo to trzeba szybko klientów dostarczać. Czy ja mogę kolor zmienić tego samochodu, bo mnie denerwuje ten żółty. Podstawowy kolor. Czerwony trzeba, żeby rakieta była. Co to płatne jest? Trudno, ja chcę mieć rakietę. To ja już mogę rozwozić klientów moją czerwoną bestią? Halo? Czemu ona ten, nie mogę jej przywołać? Ej, bo to ja kupiłam po prostu do mojej firmy chyba ten samochód, ale ja tym samochodem nie mogę jeździć. Tym samochodem jeździ jakaś Tia i ona na minutę mi tutaj zarabia trochę pieniędzy. No trudno, no nie wiem, coś nie zrozumiałam tutaj, o co chodzi, więc będziemy moim Pidgeotem <laughs> dalej jeździć. Weźmy ją. Ona jak Hermiona trochę wygląda. Hermiona Granger. Gdzie jedziemy? Czemu nie na miotle jesteś? Dobra, jakoś daleko. jeden przecinek trzy kilometra. To nie mogłaś z buta iść? To nie jest daleko. Ej, chwila, moment, mapa mi się zgubiła. A, pojedziemy na skróty. O, o, a tam przyjadę? Chyba nie, ale tutaj zjadę. O, tutaj zjadę, tutaj. Nie, tu są krzaki, no nie. Tutaj? No nie, i znowu utknęłam. Dlaczego? Dlaczego ja tam nie mogę przejechać na własne skróty? Aha, ja tutaj mam misję, ja muszę w czterdzieści sekund dostarczyć. Bo ona się spieszy na jakiś lot i oj, pani, ja nie wiem, czy ja panią teraz dostarczę, jak ja tu w ziemniakach jakieś utknęłam. Ty, no naprawdę, ja stąd chyba nie wyjadę. No trudno, muszę panią porzucić. No czemu po tamtej <laughs> stronie mi się ten samochód zrespił? Co jest? Jeszcze pod prąd! Ale przynajmniej stoi na tym, na pasie takim włączonym. Oj, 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 prawie wjechał we mnie! <laughs> No, czemu nie mogę nim ruszyć? Trudno, trzeba jakiegoś klienta zgarnąć. No i tak coś czułam, że ja nie będę dobrym kierowcą taksówki. Tak coś czułam. O, może tutaj tego zgarniemy. O, jeden dziewięć, perfekto. To Young Multi? <laughs> Ej, Young Multi tutaj jest, co jest? <laughs> Na koncert jedziemy, czy co? Gdzieś tam do tyłu zawracamy. Dobra, wieziemy Multiego na koncert. Skręcamy tutaj. Puść jakąś muzykę, będzie się lepiej jechało. O, i widzisz, wjechałam w witrynę sklepu jakiegoś. osiemset metrów. Cyk, po nogach przejedziemy. Oj, oj, oj. Jeszcze dalej. Co tu, jakieś centrum Warszawy chyba jest. Same tutaj jakieś wieżowce wysokie. Oj, czerwone, ale to nieważne. Jedziemy. Dobra. Po mieście siedemdziesiąt na godzinę, tak jest. O! Czekajcie, bo patrzę na mapę. Teraz tutaj jakiś zakręt robimy. O! Ale kurczę, się rozpędziłam! A! Prawie kogoś potrąciłam. No nieźle wjechałam. Tak mnie mapa pokierowała, no. Na jakieś domki jednorodzinne. Jeju, co to za dziwne osiedle jest. Tutaj zamiast przejechać przez to, o.
Co nie ma co, skrócimy sobie drogę, ja nie będę tam traciła, nie wiem, paliwa, żeby sobie tak objeżdżać. O, osiemdziesiąt, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt i perfekto. Tylko cofniemy, żeby nam zaliczyło tutaj. O. O nie, muszę się przybliżyć, przytulić bardziej do tej linii chyba. Multi dostarczony tutaj do domku, sześćset szesnaście dolarów. I tutaj mamy jego jakichś znajomych. zero przecinek pięć gwiazdki. Gdzie was wieziemy? Gdzieś tam do przodu, daleko. Też jeden przecinek trzy kilometra. Jedziemy! Tu same sławy normalnie są. Ale przynajmniej multi nie był wymagający, bo tam Marcysia z Trombą byli wymagający. Oni już się chcieli przejechać, wiecie, jakimś, nie wiem, Bentleyem. Albo Porsche. A ja mam tylko Pidgeota. Oj, oj, tutaj, ojeju, jeju! Ojeju, a! Dobra, jakąś deskę przywaliłam. Tam chyba była w ogóle wyskocznia, ja chcę tam wrócić i to przetestować. Dobra, jedziemy na skróty, tam nie będziemy, kurde, jechali przepisowo. Oj, tam są barierki, więc musimy tu przejechać. Oj, oj, ziemniaczki, ziemniaczki, drzewo. I dobra, krawężnik niski, to przejechaliśmy. Trochę na skróty i patrzcie, jesteśmy. O, teraz wyrównamy. I perfekto. Ile? Tysiąc dolarów dostałam! Czekajcie, bo ja chcę wrócić tam na górę i zobaczyć tą wyskocznię. Oj, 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 wjeżdżaj z powrotem, bo nie wyjadę znowu stąd. Ty, zacięłam się, no nie. Gdzie była ta wyskocznia? Tutaj jest ta wyskocznia! A, tu są barierki, no nie! Moje samochód się zablokował tutaj. Nawet chyba laweta tutaj nie pomoże. Dobra, uwaga, rozpędzamy się. Rozpędź się, no klikam przecież, żebyś się rozpędził, skacz! No. To by było na tyle chyba. No dobra, kochani, mam nadzieję, że taki luźny odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie dużo łapeczek w górę. Ja Wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!